Cześć i czołem, witam was w kolejnej agrodniówce. Dzisiaj już od tyłu gospodarstwa, bo idę do 60. No dzisiaj taki dzień, że wszystkie prace będę w sumie robił 60. No więc zaczynamy zmagania, bo co? No teraz jadę obsypać ziemniaki. Jak obsypię, to muszę opryskać. Później mam żyto do koszenia. A jak skoszę żyto, to mam je do roztrząśnięcia. No. A, zaraz pogadamy. Na razie odpinam paszowóz. No i do roboty. Ach, ten dźwięk od rana. Od samego rana działam. Dopiero co tutaj pooprzątaliśmy. Jeszcze śniadania nic nie jadłem. Wiecie, dobrze, tych ziemniaczków nie ma dużo, więc mówię, obsypię je już teraz. I w międzyczasie już wyciągnę opryskiwacz, bo jest schowany w garażu. Wiecie, pryska się stale dużym i dużym i dużym. Zdepnę cię zaraz. Trawką zaczyna porastać ładnie. Wszędzie trzeba podosiewać. Ogólnie jak to było zasiane, jeszcze ona nie wyszła, przyszedł taki ostry deszcz. Wiecie, woda ogólnie właśnie jest spad zrobiony tam, w tamto miejsce. No i nasiona, bum. Zabrało, zmyło. Ziemniaczki raz już były obsypywane i w sumie jednocześnie bronowane. O kurde, już się wystraszyłem, że konia nie ma, ja pierdziu. Fuh. A ona potrafi naprawdę. Robiliśmy tu raz siatką. No to gdzie? Przecież siatka jej nie zatrzyma. Poszła górą dwa razy. To tata zrobił tutaj jeszcze z desek. Takie no przęsła, no jak nazwać. No założył deski.
Założył deski, tak jak widzicie tutaj. No to na razie spokój jest, ale są przygody z tym koniem, naprawdę. Wracając do tematu ziemniaczków. No były już właśnie radlone i obsypywane, bo ogólnie u nas na to się mówi radło. Nie wiem jak u innych, no ale u nas jest radło, więc były radlone, pobronowane, żeby trochę tą ziemię zrzucić, a pobradlone były dlatego, żeby tam już jakieś drobne chwasty załatwić. A teraz jadę już obradlić je wysoko, bo już zaczynają wychodzić, już co niektóre rośliny są na wierzchu. Więc jadę wysoko, obradlę. Opryskam na chwasty, bo jeszcze nie było pryskane. Dobra. No widzicie, że to się kurde wykłosiło. Ono już powinno być parę dni temu skoszone i miało być parę dni temu skoszone. Ale z pogodą wyszło jak wyszło, że niestety się nie dało. Co chwilę popadywało. No i niestety ogólnie tu muszę też to jutro, dzisiaj już nie zdążę, bo zanim to wykoszę i to przetrząsnę, jeszcze muszę dzisiaj w międzyczasie do dentysty jechać. To nie zdążę, ale tu muszę to ogarnąć. W ogóle nie chce ktoś z grabiarki? Mam na zbyciu. No, tu już no miejscami jeszcze kłos wychodzi, miejscami już kłos wyszedł, więc już najwyższa pora, żeby to kosić, ale ładnie podskoczyło teraz, popasłem na całości. A jeszcze z 2 tygodnie temu to nawet to było takie o, jak tu. Więc tak, no tu muszę też ogarnąć, bo tu będę dostawiał i w tą stronę. Mam nadzieję, że jakoś dużo nie wyjdzie, ale poszło mocno do góry, więc znowu się wałków uzbiera. Zapas jest ładny. Nie ma się akurat pod tym względem o co martwić.
Dobra, na polu ją doszykuję. Te bronki tylko odsunąć. O. Nie można jechać. Dzisiaj mogę nagrywać, naprawdę. Mam chęć. Plus kupiłem kartę 128 teraz. Więc kurczę, można też długo nagrywać teraz. Wcześniej miałem 64. No to też, no niby było można, to kurde nie było to. Bo no, na jeden dzień spoko, ale kurczę, nieraz nawet nie było tak czasu, żeby zgrać dobrze ten materiał. Bo też no tą 60 właśnie czwórkę, co teraz miałem tu w GoPro właśnie w ósemce, no to mam zawaloną całą, tam są chyba 3 vlogi nagrane. No i jeszcze jej nie zgrałem, bo kupiłem jak tą nową teraz, to już założyłem tą nową. I tyle, no co. Na polu jeszcze skręcę odciągi, ale to już ją doszykuję. Doszykuję ją już na polu. Śradło odpięte, teraz podpinam rotacyjną. O, zakładam przekaźnik jeszcze. Sprzęt czeka. Tu już to pole wykosiłem. W ogóle zobaczcie, tak wygląda kiszonka z kukurydzy. Nową pryzmę otworzyłem. O, ładny towar z tego. To już wykoszone. Muszę to roztrząsnąć jeszcze, ale to jak poprzątamy, bo ogólnie już byłem u dentysty też, więc dlatego zjechałem. Zostało mi do skoszenia tam dosłownie pół pola. I w sumie dobrze, że tak wyszło, bo Bartek skończył lekcję, więc zaraz przyjedzie, coś tam nagramy. Co to się stało, że ty rowerem jesteś?
Bo muszę olej wymienić.
Dobra, ja się rozkładam. Ogólnie to ten, trójka i gazopór. No, tak 2000.
Tam ci widziałem, jak jeździłeś ze szkoły, patrzę, mówię, uuu, jeździ oporowo.
Nawet obiadu nie jadłem.
Czemu nie?
No bo jechałem dopiero ze szkoły.
Przecież tyle cię już nie było, już gdzie dzwoniłeś, że już jesteś po szkole, jeszcze nie zjadłeś?
Bo mama była. Mama była, chwilę pogadałem jeszcze i wziąłem sobie kabanosa i bułę i przyjechałem.
A spoko, też tylko rosół zjadł.
To tu też zaraz kosimy wszystkim po kolei, nie?
A ja go porowo.
Lepiej doschnie.
Jak kiedyś w PGR-ze, miedza przez miedzę tylko i na podstawie.
Uuu, Agro Kuzyni, elegancko. Widziałeś jak elegancko? Te?
Dzień robi.
A no też dobrze, kiedy będziesz sobie
Jutro.
Jutro?
Tak myślę i tak dopiero gdzieś koło 11 zgrabiać to w rzędy.
Aha, no ja czekaj, 14:35 kończę, 2 godziny wcześniej, no 12:45.
Najwyżej... No, najwyżej zrobimy tak, że zgrabię to, a ty mówisz, o której byś był?
No.
Tylko realnie mi mów, a nie o której może, tylko o której byś był na pewno.
No. No to ci wieczorem napiszę, o, ewentualnie
Na tą chwilę, co na pewno już byś był.
no to 14:35, a jak mnie mama zwolni z WF-u, to 12:45.
No no.
Kończę ostatnią lekcję.
Dobra.
Czyli 13 bym był, no bo bym poszedł do domu, ubrał się.
Bo o co mi chodzi, jak ten to został tak gdzieś koło tam, no powiedzmy przed południem, dopiero gdzieś koło 12 zacząć zwijać grzędy, nie?
No.
To bym zgrabił to pole, a ty byś przyszedł, to bym dronem wtedy nagrał, jak tamto byś zgrabiał i akurat już by było prasowanie, nie?
No to byś zaczął, ja bym przyszedł to. No. No. Potem owiniemy i co mniej będzie jak w tamtym roku?
No mam nadzieję szczerze, bo kurwa jest tego tyle.
Mi się wydaje, że mniej trochę.
Tu będzie mniej, ale tamto pole ładne było, wiesz? Tam miejscami było ciut gorsze, tak się wydawało, ale ogólnie...
Tu tak wymokło mu na dole, nie?
No, ale tak ogólnie ładne było, co?
Co, przeszedłeś 60? Przeszedłeś 60?
Przecież szata, no.
No.
Ja teraz jadę do domu, pooprzątam i bym to przetrząsnął.
No. No.
I też bym nagrał.
No dobra, to przyjadę.
Bo tam jakiś angielski masz z Dominiką powtarzać, słyszałem, nie?
No, no to zrobię to i
To jedź, se powtórz, ja pooprzątam.
No czyli o której mniej więcej?
A no godzinę będę oprzątał.
No czyli jest 17.
No i przepnę, no to...
Czekaj, o 16 pójdziesz, nie? Mniej więcej, która jest godzina?
Pół do czwartej jest. No to zajadę, no to tak na piątą przyjedź.
No dobra.
Tylko mi na drona nie narzuć.
Co?
Na drona mi nie narzuć. Dobra, zobaczymy, co się będzie działo. Tu będę musiał drona miejsce ogarnąć tam, ale to już jutro. Dzisiaj mi się nie chce, plus dzisiaj jeszcze to trzeba przetrząsnąć. Trzeba ziemniaczki opryskać. Fu, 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 no. Jest co robić, jak zwykle.
A więcej na Instagramie zapraszamy elegancko do tego.
Ale fajnie wygląda, nie? Oj, rozsypane. Teraz tamtą starą se porównaj, nie? Ta stara to była...
Weź, bez porównania w ogóle, nie? Tu masz napęd wymuszony, no musi być, nie?
O!
A tam jak szybciej jechałeś, to lepiej rozwalało.
No.
Teraz dojedziemy, to wezmę drona. Tu uważaj, jak tu będziesz w tych kolejnach, nawet to, co jest na kolejnach, to weź nie rozwalaj, nie? Te kolejny omiń, o właśnie. A tu trzeba ich minąć, to wygrabić ręcznie.
To inaczej.
O, teraz. Jak by było dużo?
No.
Jak by było dużo?
No. Grabkami się zgrabi.
Przetrząsania z drona nie było nagrane jeszcze, nie? Zgrabiania też nie, bo nigdzie nie było jak.
Nie.
Teraz trzeba dobry film odwalić. A mało skoszenia trochę, ale...
W tamtym roku było Roninem, nie?
No.
No, było.
W tym roku będzie dronem, nie chce mi się biegać. A też wiesz, taty nie ma, to przy tworzeniu, przy prasowaniu będzie całkiem mało czasu.
O. O.
Damy radę. Nie pierwszy, nie ostatni. O.
Prawda.
Będę miał buda przez siebie.
Trzeba było się trzymać.
Dziurę musisz wyciąć. Dziurę musisz wyciąć.
Ten. Weź to, wyrównaj.
No. Dobra.
Będzie do filmu ładnie.
Ale w tym roku teraz jak kosiłeś, no, szyby nie było, nie? Jedna poszła tylko przy trawie.
Ta druga.
No.
To jest opuszka. Zamówić to.
Co?
Się zamówić.
No. A raz mieliśmy pyrki, nie? Wtedy ja z wujem.
No.
I była szyba zamknięta. Ja się przyzwyczaiłem i chciałem zobaczyć, jak z tyłu, nie? Jest.
Po lewo, po lewo, po lewo. Tu jest, widzisz, ten jeden jest przykryty, a nie rozwalony. Weź trójką. O, chłopie, coś ty zrobił. No dobra. Kierowca bąblowca.
Polatane. Bartek tam jeszcze drugą działkę przetrząsa. A ja chyba wezmę grabie, pójdę tam poobgrabiać. Nie, Michał? Jak myślisz? Dobry pomysł? Chyba tak, no. Tak zrobimy. O, a, kurde. Uroki, kuźwa. Posiadania pola przy drodze. Więc każdy ziom zbiera złom, nie? A tutaj żyto hybrydowe. Niskie, ale skracane było, wam powiem. I to chyba... Ogólnie ono, wiecie co? Już tak zauważyłem na innej działce, gdzie nie skracałem. Ono ogólnie jest niskie. Samo w sobie. A tu jeszcze skracałem.
To już całkiem, co prawda ono dopiero wychodzi kłos. Ono i tak jeszcze pójdzie teraz w górę. Bo tu całe do kłosie jeszcze wyjdzie. Ale no niska odmiana. Nie wyłoży się. Ale kłosów tu się gęsto robi. A ona była, kurde, bardzo rzadko siana. Jutro zwijać rzędy, prasować, owijać. Taka kolej rzeczy. Dobra, tu już też zgrabi. Pomożesz mi opryskiwacz wyciągnąć? Bo stoi tu gdzie rekord, nie?
Co?
Opryskiwacz mi pomożesz wyciągnąć?
No.
Stoi tu gdzie rekord, nie? Odepniemy i sobie pojedziesz do domu, jak masz tam ci się spieszy.
No dobra.
Chyba że ci się nie spieszy.
No. No nie, no pomogę ci wtedy.
No, bo i tak tam pojadę koło ciebie.
Co?
Pojadę koło ciebie pyrki opryskać, nie?
Okej. To ja tego odstawię jeszcze.
No, już też idę. Na ten moment to wszystko. Idę spać. Subskrybujka, poprzedni odcinek. Trzymajcie się. Na razie i cześć.